Tu. Cześć, siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Wiejskie Przygody. Wracamy po dłuższej przerwie na kanał. I co? Kolejny odcinek, który to jest, to już <laughs> nie pamiętam. Pogubiłem się w rachubie. Yy, na pierwszy wzrok widzicie prasę kostkującą. Nie, jeszcze nie moja, bo sąsiad mają. Od sąsiada możliwe, że ją kupimy, ale jeszcze nie wiem co jak wyjdzie, bo wziąłem sobie na razie na testy, bo skosiłem trawę, będziemy ją później przetrząsać. Opa, tak, te łąki są skoszone. Yy, tam są tego, wszystko jest. Bele jeszcze są, idziemy w kostki, z bel zrezygnowałem. Zetorek stoi, case stoi, Claas stoi. Case'or drugi stoi. Wszystko co było do roboty to skończyłem na poprzednim odcinku. A teraz wyczekujemy na nowy nabytek, bo... O! Już zauważyliśmy. E, brat auto zostawił i pojechał gdzieś, a gdzie to nie wiem. Jedzie nasz nowy nabytek. Lex Claas Lexion pięćset dziesięć z headerem sześciometrowym. Łe, bo pan przejechał chyba. Halo, halo, witam, dzień dobry.
Dobry, dobry. Tutaj, panie?
E, tak, tutaj to panie, nie wiem. E...
Dobry, dobry.
Dobry, dobry, Ronsia.
E, ręki nie podaję, bo jestem chory, wie pan, nie?
E, no okej.
Ja mam tu rękawiczki, takie rzeczy.
Okay. Panie, wie co pan zrób? Weź pan... Rozłóż te najazdy i będziemy tutaj z drogi będzie pan ściągał, bo pan nie...
Ale ja nie potrafię, panie, ja jestem nowym pracownikiem tutaj na tej firmie i nie wiem, jak to się rozkłada, wie pan.
Pan tutaj ma najazdy, to pan wsiądzie do ciężarówki, tam ma pan chyba przycisk jakiś rozłóż najazdy lub coś, nie wiem. Ja tam się nie znam na tirach.
To może jutro przywiozę, dobra? Dobra, to do jutra, bo jutro przywiezie nowy pracownik.
A to nie, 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 pan, panie, stój pan. Stój pan. Panie, gdzie pan jedzie? Spróbuj pan to rozłożyć. Ja...
Cofam, trzeba cofnąć, tak?
Nie trzeba, dobrze jest, dobrze stój. Nie ruszaj się, panie. Stój, panie. E, panie, co pan robi?
Na środek drogi, panie, żeby było ten, stabilnie.
To, panie, pan tylko go nie wywróćcie tego zestawu, ja idę po ciągnik. I widzicie, jesteś nowi ludzie. E, weźmiemy z, e, zetorkiem. Zrzucimy zestaw, jakoś ściągniemy. Opa, pyk. A wy zostawcie łapeczkę w górę wraz z subskrypcją i dzwoneczkiem, żeby was nic nie minęło. Komentarz. Wpadajcie do chłopaków na K S T Shot, do Furiego, Kryspina, na Discorda, na TikToki i co? O, widzę, poradził se. I ściąga te. A, zapomniałem, za to, że przecież nie ma tego. Szyby tylnej otwieranej. Słuchajcie, ja sobie muszę biega ustawić. Jedynka L. Opa.
Pyk, cofiemy. Panie, zapnie to pan? E, panie! Ty, panie, pierdolnąć pana w mordę?
A co pan tak?
To weź pan tą paletę.
Co pan się boi? Panie, wypadła mi z ręki, a pan szeptał papę jak nie wiem co.
Panie, sprawdź, czy dobrze idzie.
W lewo. W lewo na maksa.
Brawo.
Tak, do przodu. Dobrze idzie. Prostuj pan.
Prostowany, to ja jadę go odstawić i idziemy po kombajn. Pyk. Wjedziemy sobie tu od tyłu tak. Hopa, za, zostawimy go odpalonego i opa, lecimy po kombajn. O, kombajn tu tak na styka widzę, że wszedł.
Jak na styka. Dobrze jest.
Opa. Odpalamy, kontrolki się świecą. Pogasło. Panie, dobrze idzie?
Dobrze idzie, dobrze idzie. Tak jak teraz i pan jedzie do przodu. Trochę pana w lewo. Delikatnie w lewo. Nie w te lewo. Te lewo, tak jest. I tak pan niech jedzie. Powoli. Dobra.
Opa, widzę, wyjedziemy kombajn odstawić. Opa, hopa, pyk. Taki lekcjonek. Kolejny klas na gospodarstwie. I na pewno nie ostatni. Opa, postawimy sobie go na razie z boczku. Później bizonem się wyjedzie i się go schowia. Pyk, a teraz idziemy gadać o najgorszej dla mnie rzeczy, czyli o pieniążkach. Hmm. No, pan sobie... Panie, stój, bo pan w drzewo walnie jeszcze.
Dobra, panie, ja tu palety muszę załadować pan mi tu.
A.
Opa.
Ue. Wypadła mi z ręki.
Jak pan nie radzi palety, to pan niech się nie bierze do roboty.
Opa, czte... ile pan miał? Cztery?
A, dobrze jest.
A tego, co chciałem panu mówić, a płacić kiedy mam panu? Lub coś? Czy to nie trzeba płacić?
Już, teraz.
A teraz to ile tam, my tam byliśmy dogadani dwieście bez transportu.
Tak, dwieście bez transportu.
A ile pan za ten transport?
Transport pięć, pięć tysięcy transportu, odpowiada pan.
Czyli dwieście pięć.
Tak, tysięcy, tak, tak jest.
To już panu przelewam. No to jest na o tego.
O tego, tak, tak firma się nazywa.
Od tego tamtego. Yy, dwieście pięć. I ma tam pan ode mnie stówkę na flaszeczkę jakąś.
Dobra.
Dziękuję bardzo.
Papierów pan nie chce od tego kombajnu, tak? To dobrze, do widzenia.
Chcę papiery. Ta, papiery jeszcze.
Kurde. Trzyma pan, tu musi pan podpisać.
Pieniądze. Tu podpiszemy.
Kopia dla pana. Oryginał dla mnie.
Opa. To kopię sobie zrobię. Pyk. Zdjęcie tego i tego. Dziękuję.
Dobra, do widzenia.
Do widzenia. A pan, mam pytanie, a pan zajmuje się tylko transportem firmowym, czy tak poza tym też?
Nie, to jest moja własna przyczepa, to, to jest mój prywatny, ja jestem.
A, to pan... A, to dzwonić tam, gdzie zawsze.
O! Gazy. Tak, tak.
Okej. O, naczepę pan ma bardzo wielką. Nie widzimy, widzowie. No, zgasła mu. Tak się tam nie pcham mu do tego. Mm, to...
O nie!
Co się stało, panie?
Bo problem jest.
Jaki?
Nie mogę nic robić.
Jak pan nie może nic robić? Daj pan wsiąść. E! Panie, co się dzieje?
Ona sama mi, sama mi skręca, panie. Coś się popsuła.
E, widzowie, czekajcie, zrobię cięcie. I zobaczymy, co się tu dzieje i zaraz... Opa, widzowie, jestem. Nie wiem, co się tu stało z, z tą ciężarówką. Zaczęła chłopu świrować, ale... Chyba coś się stało, ale poklepał tam po tym, po silniku, po elektronice i ruszyła. Pojechał. Ja bizonem wyjeżdżam, bo będziemy go wystawiać. Chętnych do kupienia piszcie pod, w komentarzu. Chętnych na tego bizona. Cenę wam podam w następnym odcinku, ale możecie też napisać waszą propozycję, jaką wy byście, ile wy byście dali za tego bizona. Temu już wszystko przyjmę, każdą propozycję. Opa, kręcimy. Opa, i teraz pytanie, czy on tu wejdzie? E, pozwólcie, że sobie będę leciał tak z góry, żeby widzieć co i jak. Opa, panie. No, tu ciasno trochę, żeby mi wjechać jakiś już większy kombajn to jest. A, przeskok też jest tam, ponad dwa metry na headerze jest przes-, przeskoku. Opa, pyk. Gasimy go. I muszę się znowu do audycji tepnąć. Opsa, bo utknąłem. A, a bizonka se postawimy na, tak szczerze, tu z przodu, bo nie będzie mi potrzebny w najbliższych dniach. A też możliwe, że kuzyn dzisiaj przyjedzie jeszcze. Mówił, że wraca i przyjedzie, może mi pomóc w czymś. W robocie, bo gospodarstwo sobie swoje sprzedali. Wyjechał jeden z drugim i Nie wiadomo yy, kiedy tego. Kiedy wrócą na stałe tutaj, czy już w ogóle nie wrócą. A my bierzemy się za przetrząsanie. A czekaj, zanim tego. Jeszcze bym zapomniał o wózku i zetorze. Opa, pyk. Wózek tak szczerze tu zostawię. Na razie go nie będę chował, bo robota jest i trzeba się z nią uporać. Opa, pyk. Tu se cofniemy, weźmiemy przetrząsałkę. A klasa później zapnie się do zgrabiarki. A małym case'em będziemy tego prasować. Pyk. Pyk. Pierwszy raz będę grabił tą, e, nie grabił, tylko przetrząsał, e, tą przetrząsałką. To jeszcze maszyna nie była używana w moim gospodarstwie, bo żyto na zielonkę było, ale to się jej nie używało. Tak to się chociaż trochę poużywa i nie jest taka lekka, jak mi się wydawało. Okej, zetorka tak trochę. Nie chcę nic mówić, ale buja. Pyk. Ale w, na wąskich oponach też będzie się inaczej nim jeździło z nią. A, nie wiem, czy wam mówiłem, ale kupiłem ten pług Akpila. Pod klasa będziemy go testować na najbliższym sezonie. Jak on będzie chodził i to. Mm, opa. Rozkładamy.
Halo?
O, kuzyn przyjechał. Czekajcie, to idziemy się do niego przebiec. To niech się rozkłada.
Kurwa się rozbudował. Bumper pierdolony. Tutaj delikatnie.
Halo, halo.
Gdzie ty?
O, przy bizonie z przodu. O, tu jesteś.
O.
Siema.
Dobry. Siema, Rosia.
Siema.
Się rozbudowałeś, kurde, kostka tu, krówki, krawężniki.
Rąsie, rąsie. A, no. Trzeba było zacząć się coś rozbudowywać. A ty co tam? Jak...
A ja, ja P K S musiałem przejechać.
O, a, a ty jak tam?
Renu, Renówkę wziął tamten i kurde, nie mogę ten.
No, a, a to bra brata mojego, Renówka. Czarną se kupił.
Taką samo jak, taką samo jak ja? A co on? Zaraz mu tu opony spuszczę zaraz.
A ty co tam z, z tego? Chcesz w czymś pomóc w robocie?
A co jest do roboty?
A, sianokosy mam nowymi nabyt-, jako <laughs> nowymi nabytkami, jako już są. Nowe ciąg-, nowy ciągnik przyszedł, ta, ta, taki klasior.
O proszę.
Arionik. Kany ty stoisz.
Widzę, widzę, kurde. Ja tu się rozglądam, jak mi przypomniało.
A przed, a patrz, patrz co przed chwilą przyjechało.
O ja pierdolę.
Przed tobą idealnie. Kombajn, klasa.
Tu rozbudowane. Gdzie? Co? Jak?
Tu. Przed chwilą, przed tobą.
A, tu.
Nie wiem czy...
A to nówka z salonu?
W...
Czy to...
Nie, używany, używany.
Nie. Wiem, widzę właśnie.
Sześciometrowy header do niego.
To dawaj, dopóki jestem tu na miejscu przez pięć dni.
No to wiesz co? To weź kla... To możesz u mnie nocować, jak chcesz, że tam tego. Weź, umiesz tym, będziesz, będziesz umiał tym jeździć?
Jak ja w Stanach teraz pracuję, chłopie, na John Deere'a.
A, ło.
Ty chcesz, człowieku, takimi to...
Yy, tego, z tyłu masz zgrabiarkę, to weź ją zapnij.
Tam w wiacie, tak?
No, tą podwiatą, tylko uważaj, bo żeby w silos nie walnąć.
No spokojnie.
Ja idealnie żeś przyjechał, to weź tam tego, ja zacznę przyczepać, a ty... Tego. Taką przyczepę sobie kupiłem na Belę.
Skrabiarę, tak?
No, zgrabiarkę, zgrabiarkę, ja ci ją zapnę i tego. Łe do przodu. Łe, stój. Pyk. I ja lecę przytrząsać.
Ja tu się wyrobię?
Chyba, żeś, chyba powinieneś, ale nie wiem.
Tak, dobra.
Opa, pyk. E, halo, halo, słuchać na C B, czy nie?
A, słuchać, słuchać, kurde.
O. A cóż tak sprzedaliście to gospodarstwo swoje?
A, bo tamten spierdzielił i mnie zostawił, to wiesz. Hach, ten tamten.
A cóż tak cię tego? Cóż, cóż go tak wziął, że opuścił cię? Tego jako... Ja też z nim już nie mam kontaktu. Tak jakby oddzielił się od rodziny.
Nie wiem, to już musisz dzwonić do niego. Nie odbiera, nie odpisuje.
A nie, nie odbiera nic. Chłop jakby wziął, wziął to, co nie jego i uciekł. Ja tam miałem w planach, żeby odkupić to od tych ludzi. Bo nie wiem, czy widzieliście, ale tą gospę waszą zburzyli. To wszystko poburzyli i tego już tam nie ma.
Ja to widziałem, widziałem.
Zarównane wszystko i normalnie pola tam są. A maszyny to nie wiem, kto wziął.
Kurde, ty się rozbudowałeś przez te dwa lata?
O kurde. Ty, bo jest kłopot lekki.
Ja pie... Coś ty od...
Wystarczyło napęd włączyć za to, że i poszedł. Rozbudować się rozbudowałem, ale bez małej pomocy by tego nie poszło. Tak zwanego banku.
Bo uważaj tam na klasa, żeby nie wpaść też tak jak ja do rowu. A to w Stanach to robisz w gospodarstwie czego? Zboża, krowy, konie, owce, świnie?
Zboża, zboża tylko, same te roślinne.
A, pola też, no. A to co, jakie tam macie maszyny i to?
No na tych gąsienicach te takie duże bydle.
Ła. A to John Deere?
osiem erki, siedem erki, same John Deere. Ta, same John Deere. Jeden case jest chyba tam. Magnum ten duży.
No. Ten od Martina? Czy nie? Flash Gordona?
Pajo, ja tam jeszcze tym nie robiłem. Ja jeszcze tym nie robiłem, nie widziałem go, tylko wiem, że tam jest. Na warsztacie jakiś stoi.
A to nie, bo... A, co ja gadam? Przecież y, Case Magnum od y, Gordona przecież poszedł do Polski. E, Martin Flash Gordon, jak dobrze wymawiam. To on przecież poszedł do Polski ten case. Tu, a gdzie to nie pamiętam już. No to idealnie tak wbiłeś se... No, przyjechać do Polski tak, na gdzie mam najmniej roboty, bo ja tak teraz sianokosy i tyle, co mam. Bo reszta jest wszystko porobione, jako siewy mam posiane wszystko po tego i dopiero mam żniwa. Będę na żniwa musiał czekać.
No ja ostatni sezon w Ameryce i wracam do Polski, już się dorobiłem.
O.
Samochód sobie kupuję, już jest w salonie.
O jakiej, jak?
Produkują mi.
B M W?
A bawareczkę nową z salonu.
B M W? A.
Renówkę sprzedaję i coś tutaj chcę kupić, ale samą chatę, bez tego.
Bez, to jak będziesz chciał, to będziesz mógł w rolnictwie być jako u mnie tu pomagać.
Bez gospodarki.
Jakbyś chciał.
Zobaczymy, jak to się potoczy, bo to na żniwa, aby tam jadę dokończyć i...
Nie. A pieniądze tam ładne są z tego? Czy jak?
No, dwadzieścia dolarów, dwadzieścia tysięcy dolarów miesięcznie.
Uła. Sporo i to bardzo chyba. Nie wiem, ja tam nie wiem jaki jest teraz przelicznik.
No, tylko dwanaście godzin dziennie musisz pracować, nie?
E, to tu u mnie dwadzieścia cztery na siedem.
No, no nocki też masz, tylko wiesz, to tam zależy jak ci, co ci wypada.
I tu później przez wodę przejedź i tu jest ta druga łąka.
Dobra.
Bo tą nieszczęsną, utop-, tam gdzie utopiłeś trzydziestkę, to już tej łąki nie ma. Była za mała i za daleko ją sprzedałem. Opa, pyk. Opsa.
Ty wiesz co? Jak tam tego, to wyjeździesz, ja tu zagaszę Zetora i idę wziąć sobie case'ikiem po zacząć prasowanie, bo mam od sąsiada pożyczoną tą prasę i chcę sobie ją potestować, bo możliwe, że będę ją kupował, ale jak to wyjdzie, to jeszcze nie wiem.
No.
Dlatego chcę sobie ją potestować. A zbiór i reszta się zrobi po prostu w kolejnym odcinku. Co?
Nic, nic. Kieruję tak normalnie.
O, widzę właśnie, jak tu jeździsz. <laughs> Opa, rozkładamy. Jakie to są rodzaje belek? Z dwieście dwadzieścia, dwieście czterdzieści, dwieście, sto osiemdziesiąt. Yy, włączone. E, to sobie złóż tą lepiej zgrabiarkę, bo jak przelecisz, to ino roz. Opa, prasuje, prasuje. E, zestawik ładny do kejsika. Małego. Opsa. Wiecie co, widzowie? Ja tu zaczynam to prasowanie, ale skończy się je na kolejnym odcinku, bo widzę, że już jest sporo minutek. I wiecie co? Ja wam dziękuję za oglądanie. Wpadajcie jeszcze raz do chłopaków. Mm. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, komentarz. TikToka, na TikToka zapraszam do chłopaków, na Discorda, na Discorda i co? Do kolejnego odcinka. Na razie.